W dobie po poszczególnych zabiegów na twarz i ciało to właśnie o dłonie powinniśmy zadbać w szczególny sposób. To one zdradzają nam wiek. Gwiazdy szukają wybawienia w medycynie estetycznej, natomiast my możemy zapewnić im młody wygląd poprzez y, odpowiednią pielęgnację, czyli nawilżanie, peelingi, maski, zabiegi nawilżające i parafinowe w gabinetach kosmetycznych. Ten sezon zaczął się bardzo kolorowo. Manikir został zdominowany przez czystą biel, śnieżną białą, śnieżno-białą biel, głęboką czerń, odcienie błękitu, soczyste pomarańcze, jaskrawy żółty, no i oczywiście neony. Branża kosmetyczna stale zaskakuje swoich klientów, wprowadzając na rynek innowacyjne rozwiązania, które przedłużają trwałość koloru. I takim rozwiązaniem jest właśnie lakier hybrydowy. Lakier hybrydowy utwardzamy w lampie U V, tak więc po wyjęciu z lampy paznokcie są suche, a kolor utrzymuje się dwa do trzech tygodni. Żel tradycyjny stosujemy, kiedy naturalna płytka jest bardzo krótka bądź obgryziona. For-, formuła tego żelu służy do lekkiego przedłużania paznokci. Przedłuża się go właśnie pod szablon. Dzięki takiej stylizacji mamy pięknie wyglądające paznokcie od zaraz.